Niektórzy powiedzą, że to samobójstwo, że tylko ktoś szalony wyruszyłby na takie morze. Znalazłem czworo takich ludzi.
Tylko pamiętaj, elfko, nie ma powrotu.
Obiecałam mu, że znajdę sposób.
Nadchodzi wielka zmiana.
Jak mogę pomóc?
Duchy się powracają.
Nie jestem pierwszą osobą, która go szuka, ale będę tą, która go odnajdzie.
Czy naprawdę powinnam przestać pytać? Jeśli odpowiedzi nie ma tutaj, znajdę ją gdzieś indziej.
Każdy wybór ma swoją cenę, a każda decyzja niesie ze sobą konsekwencje. Droga do Żelaznego Portu jest długa i niebezpieczna. Ale wszyscy wiedzieli, na co się piszą.